Cześć, tu Iwona, witajcie ponownie na kanale Stylololo. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jakie mam zimowe dodatki i ogólnie opowiem trochę o tym, jakie mam podejście, żeby, wiecie, ta szaro-burość, <laughs> jaką mamy za oknem przez te miesiące, gdzieś tam nie wpłynęła na mnie aż tak bardzo i żeby czuć się dobrze, jak wychodzę i wiecie, muszę być opatulona w kurtki, czapki, szaliki i tak dalej. No i jak zawsze na początku każdego filmu moja prośba, jeśli film Wam się spodoba, zostawcie kciuka w górę. Jak zawsze zachęcam do subskrypcji kanału, jeżeli mnie oglądacie, a nie subskrybujecie, tudzież do jakiejkolwiek interakcji z kanałem. No i napiszcie mi, słuchajcie, jak to u Was wygląda, czy nosicie, jesteście z tych osób, które mają, wiecie, jedną czarną kurtkę i do tego stonowane dodatki, czy raczej nosicie kolorowe dodatki. Dajcie mi znać, jak to wygląda, jeżeli chodzi o Wasze zimowe akcesoria. No i słuchajcie, na początku, zanim zacznę, chciałabym Wam gorąco podziękować, bo osiągnęłam 2000 subskrypcji. Słuchajcie, nie wierzyłam, że to się wydarzy. W sumie tak patrzyłam teraz, bo robię sobie powoli podsumowanie roku, że nawet nie zapisałam tego w celach na ten rok, że to jest to, co chciałabym, żeby się wydarzyło, bo na początku roku wydawało mi się to niemożliwe. Dziękuję Wam serdecznie i też z tego miejsca chciałam Wam życzyć wszystkiego dobrego na święta, radosnych, spokojnych, wesołych świąt w gronie rodzinnym, tudzież w gronie przyjaciół, żebyście czuli się dobrze spędzając te święta i na pewno dużo odpoczynku. Ja zamierzam właśnie to robić. Po tym, jak wiecie, zrobię cały maraton gotowania i tak dalej, mam zamiar przez właśnie tydzień odpocząć i zasadniczo nic nie robić. Przechodząc do dzisiejszego filmu, stwierdziłam, że w sumie pokażę Wam, jak wyglądają moje dodatki zimowe. Mam ich całkiem sporą kolekcję, muszę powiedzieć. Jedne używam rzadziej, drugie używam częściej, natomiast ogólnie moje podejście jest takie, że nie chcę się do końca, wiecie, tak wtapiać w ten czarno-szary tłum i że chcę jakby w jakiś sposób sobie umilić te zimowe miesiące. Ja naprawdę nie lubię zimy. Nie lubię ze względu na brak słońca i zimno <laughs> i tak dalej. I to, że trzeba ubierać na siebie po prostu milion warstw. Tutaj jeszcze potrafi być potwornie zimno i tak naprawdę nieprzyjemnie, więc to ubieranie się zimą jest dość trudne i tutaj przynajmniej ta zima jest też długa, jak już się zrobi zimno, to jest, słuchajcie, tak szaro-buro czasem i do kwietnia. W każdym razie Zacznę może od tego, jakie mam okrycia zimowe, tak pokrótce, dlatego że będzie to miało więcej sensu, jak pokażę Wam potem dodatki i wrzucę Wam tutaj zdjęcia po prostu kurtek, o których mówię, nie będę ich teraz pokazywać. No więc tak, mam jedną główną kurtkę taką na, wiecie, taką zimę, zimę, jak już się zrobi faktycznie zimno w styczniu, to tą kurtkę będę nosić i prawdopodobnie będę ją nosić, wiecie, do marca. Ona jest z Benettona, jest kurtką puchową, jest bardzo, bardzo ciepła, no i jest w takim zgniło-zielonym kolorze. Ja kupując kurtkę stwierdziłam, że chcę mieć coś, co jest w miarę neutralne, wiecie, tak nie chciałam szaleć z kolorami, ale żeby to nie było coś super ciemnego, super czarnego i tak dalej. Kupiłam tą kurtkę, to już chyba będzie jej trzeci sezon. Bardzo jestem zadowolona i powiem Wam, że nawet cieszę się na to, że będę ją nosić. Już ją nosiłam kilka razy. I to jest taka najcięższa kurtka. Natomiast druga, którą noszę najczęściej, jest z kolei dość kolorowa, zwraca uwagę i naprawdę bardzo lubię ją nosić. To jest kurtka, którą kupiłam w Uniqlo 5 lat temu, jak wypuścili kolekcję z Marimekko. To jest kurtka puchowa z tej takiej, wiecie, linii, którą oni wypuszczają zawsze zimą. Polecam te kurtki tak swoją drogą, bo są naprawdę rewelacyjne. No i moja jest akurat właśnie kolorowa i bardzo, bardzo to lubię, bo właśnie tak jak mówię, nie jest czarna. Mam też płaszcz, po który przyznam szczerze, że sięgam z tych trzech najrzadziej. Między innymi dlatego, że tutaj są bardzo duże wiatry i po prostu przez ten płaszcz wszystko przewiewa i jest mi zimno. Płaszcz jest oryginalnie z J. Crew, kupiłam go z drugiej ręki. Jest granatowy, jest wełniany. To jest jakby taki klasyk mój. Wcześniej też miałam granatowy płaszcz, tylko że z Uniqlo. Potem ten płaszcz niestety zniszczyłam, bo dotknęłam, słuchajcie, świeżą farbę, aczkolwiek ten płaszcz już wtedy też miałam 5 czy 6 lat, więc stwierdziłam, że to może znajdę, wiecie, pamiętam, że wtedy myślałam, że może będę musiała oddać ten płaszcz do czyszczenia, ale w międzyczasie znalazłam ten i stwierdziłam, że w sumie ten, który mam teraz, ten z J. Crew, leży lepiej, jest taki bardziej obszerny, więc mogę grubsze swetry pod niego założyć. Jest też troszeczkę bardziej elegancki, więc to jest taki, wiecie, mój dyżurny, elegancki płaszcz na zimę. I jeszcze jedna rzecz, po którą sięgam czasem, jak jest, tylko że musi być ciepło, to już takie, wiecie, 10 plus stopni. To jest płaszcz długi marki Ralph Lauren, który kupiłam chyba w zeszłym roku. Nie, to musiało być w 2022, musiało być 2 lata temu, tak mi się wydaje. I chyba dopiero zaczęłam go nosić w zeszłym roku, nie pamiętam. W każdym razie, nie, w zeszłym roku go kupiłam.
Nieważne. W każdym razie ten płaszcz z kolei też jest jakby stonowany, ale jest w kratę, jest kolorowy, jest długi i tak jak mówię, noszę go raczej jak jest cieplej. Z jakiegoś powodu nie mam problemu, żeby nosić czapki do niego, ale nie lubię nosić szalika. Rzadko się to zdarza, no ale czasem trzeba. Czasem nie jestem w stanie, wiecie, wyjść tylko w płaszczu, który jest narzucony na coś. Więc to są takie cztery moje podstawowe płaszcze na zimę. Mam jeszcze taki płaszcz, który jeszcze z Berlina przywiozłam, który jest żółty, który kiedyś po prostu nosiłam non-stop. I słuchajcie, tak w tym roku patrzyłam na ten płaszcz i patrzyłam i stwierdziłam, że ja nie wiem, czy ja chcę go dalej nosić. Muszę go spróbować po prostu założyć i zobaczymy. A, i co przypomina mi o tym, że w sumie mam jeszcze jeden płaszcz czerwony, który jest z marki Lujo, który kupiłam jeszcze właśnie w Berlinie i to był kiedyś mój taki, wiecie, ciepły zimowy płaszcz. Na tutejszą zimę to jest niewystarczające, ale jest to taki też bardziej elegancki płaszcz, bardziej wyróżniający się, bo jest czerwony. No i przechodząc już do głównego tematu, to są wszystkie moje dodatki zimowe. Jak widzicie, jest to trochę koloru, jest to trochę takich kolorów neutralnych. No i właśnie wynika to z tego, że część moich płaszczy i kurtek jest bardziej kolorowa, wtedy zazwyczaj noszę bardziej neutralne rzeczy do nich, a część jest taka bardziej stonowana i noszę albo neutralne, albo kolorowe dodatki w zależności od humoru. No i właśnie to jest dla mnie taka rzecz, która jest ważna zimą, dlatego że tak naprawdę bardzo <laughs> często jest, jak jest zimno, to słuchajcie, każdy z nas pewnie ma jedną, może dwie kurtki czy tam płaszcze, które na takie najbardziej zimowe dni mamy i nosimy je non-stop i po prostu jak już człowiek nosi to tydzień czy drugi tydzień i tak dalej, to już czasem nawet najfajniejsza rzecz się może znudzić. Dlatego właśnie ja lubię się bawić dodatkami. I zacznę, słuchajcie, od rękawiczek, których mam dwie pary, jak widzicie, najbardziej klasyczne, jakie można sobie wymyślić, <laughs> czyli dwie czarne pary z tej samej firmy, rewelacyjne. No i tak, ja nie lubię rękawiczek, które nie są skórzane. Uważam, że skórzane rękawiczki po pierwsze zawsze dobrze wyglądają, są bardziej uniwersalne, są troszeczkę bardziej eleganckie, bym powiedziała. No i po prostu to jest moja preferencja, tak? Jeżeli mam mieć niewiele rękawiczek, to wolę zainwestować w coś dobrego. Jak szukałam rękawiczek, to jedna rzecz, którą chciałam znaleźć, to są rękawiczki, które są skórzane, ale które działają ze smartfonem. I te, słuchajcie, to robią. Aczkolwiek muszę powiedzieć, że po już chyba kilku sezonach, tak jakie mam, ta powłoka, która prawdopodobnie tam była jakaś specjalna powłoka, ona się ściera, więc troszeczkę jest gorzej korzystać z telefonu. To są rękawiczki marki Napogloves i mam dwie, słuchajcie, wersje.
To jest wersja, która jest cienka, ona nie ma, w sensie ma, wiecie, w środku jest podszewka, ale ta podszewka nie jest ocieplana ani nic. I te rękawiczki mają tutaj, słuchajcie, pasek. Ten pasek ma takie jakby ćwieki, coś w tym stylu. To jest akurat moja druga para tych rękawiczek, bo niestety, ale pierwszą zgubiłam jakoś w zeszłym roku. Zorientowałam się teraz, jak przyszła jesień, że <laughs> nie mam tych rękawiczek i potem sobie przypomniałam, że chyba je gdzieś w taksówce zostawiłam albo coś. Więc słuchajcie, jak był Black Friday, to sobie zamówiłam nową parę, bo tak bardzo lubię te rękawiczki i bardzo dobrze mi się sprawdzają. Druga para też napogloves, tym razem ocieplana, to są takie już, wiecie, standardowe rękawiczki. Czekajcie, zdejmę. One są dużo bardziej przylegające, powiem szczerze, że nawet jak je założyłam po raz pierwszy, jak je kupiłam, to się zastanawiałam, czy nie zamówiłam za małych rękawiczek, ale one się rozbiły. I to są moje rękawiczki na takie już naprawdę zimowe, chłodne dni, dlatego że one mają dość takie grube ocieplenie. Ogólnie powiem Wam, że polecam te rękawiczki, są naprawdę świetnie wykonane. No i to, że można korzystać ze smartfona, moim zdaniem jest plusem. No i słuchajcie, czapki. Jeżeli chodzi o czapki, to mam czapki takie bardziej neutralne i mam czapki takie bardziej kolorowe, aczkolwiek zredukowałam ilość, dlatego że na początku sezonu zrobiłam przegląd i powyrzucałam kilka rzeczy, w sensie poszły do recyklingu. Zacznę może od tych dwóch. To są dwie takie same czapki, tylko w różnych kolorach. Z H&M-u, to jest jakaś wełna z kaszmirem czy coś tam, nie pamiętam. W każdym razie robiłam ostatnio film o tym, o jakościowych rzeczach z sieciówek. I to jest przykład właśnie, że można naprawdę niezłą czapkę. 46% wełny, 32% poliamidu, 19% moheru i elastan. Powiem tak, one kosztują, chyba ja je kupowałam za, nie pamiętam, około $20, coś w tym stylu. To jest, słuchajcie, moja trzecia czarna, dlatego że dwie poprzednie zgubiłam. Ja nie gubię za bardzo rzeczy, ale jakoś, nie wiem, ta czapka nie chciała ze mną zostać za bardzo. Świetne, rewelacyjne czapki z H&M-u. Nie wiem, czy mają je w tym sezonie, ale tą pierwszą czarną kupiłam, nie wiem, chyba ze 3 lata temu. Potem chyba po roku zgubiłam ją, kupiłam następną, jak byłam w Berlinie, którą potem znowu chyba w zeszłym roku zgubiłam. I kupiłam ponownie trzecią, więc one były w ofercie. I w międzyczasie stwierdziłam, że ta czapka jest tak świetnej jakości, że kupiłam sobie taką bardziej właśnie w kolorze lilio, takim lawendowym, liliowym, Trochę takim przechodzącym w szary. Bardzo je lubię, bardzo są ciepłe, świetnie się sprawdzają, nie wyciągają się i naprawdę przełożenie ceny do jakości jest absolutnie rewelacyjne. Na początku jesieni robiłam taki film o liście takiej zakupów potencjalnych na ten sezon i mówiłam o tym, że chcę sobie kupić neutralną czapkę, bo mam jedną, która jest kiepskiej jakości. I mówiłam o tej, to jest czapka z Primarka, którą kupiłam w Bostonie, bo chyba pojechałam, nie spodziewałam się, że będzie tak zimno, potrzebowałam czapki, weszłam do Primarka i kupiłam tą. I ta prawdopodobnie pójdzie do recyklingu, nie, może ją jeszcze zostawię, bo nic nie jest złego z tą czapką, no ale wiecie, jakby nie sięgam po nią. Natomiast kupiłam sobie, słuchajcie, porządną, neutralną czapkę, nie w takim kolorze, a w kolorze szarym. To jest czapka, która jest wełniana, nie mam tutaj marki. A, The Cozy, Cozy Sheep. To jest, słuchajcie, czapka, która jest w 100% z wełny merynosów. Bardziej będę się na jej temat rozwodzić w filmie zakupowym, który będzie za tydzień, więc tylko Wam pokazuję, że miałam ją na liście i kupiłam. Jest przepiękna, jest świetnie wykonana ta czapka. No i wełna merynosów jest też ciepła. Jeżeli chodzi o czapki kolorowe, to kiedyś miałam ich więcej. Miałam czapkę żółtą na przykład. Miałam czapkę, nie pamiętam w sumie, ale mam, zostały mi te dwie, zostały, to znaczy tą kupiłam, wydaje mi się, że prawie 2 lata temu. To jest czapka z Reserved. Pamiętam, że jak byłam w Polsce w styczniu na wyprzedażach, kupiłam tą czapkę, stwierdziłam, że nie czerwony, pomarańczowy kolor będzie super właśnie do tej kurtki puchowej. Wydaje mi się, że już ją wtedy miałam, tej zielonej, że wiecie, to ten kolor świetnie wygląda z granatem i tak dalej. Także noszę ją w miarę regularnie. Ona nie jest jakiejś super jakości, ona jest akrylowa. Tutaj wiecie, jeżeli chodzi o czapki, to ja czasem kupuję rzeczy z akrylu, bo w sumie nie wiem, bo lubię czasem <laughs> mieć po prostu opcję. W każdym razie podoba mi się to, że to jest pomarańcz, który jest takim tutaj jakby, nie wiem, czy to widać, ale jest, takie paski są jakby też takie lawendowe, coś w tym stylu. Fajne połączenie kolorystyczne, dobrze mi się tą czapkę nosi. No i tyle, słuchajcie. I kolejna czapka, ostatnia już, to jest, słuchajcie, czapka z marki Pantuniestał. Ja pamiętam, że te czapki to patrzyłam już lata, lata temu za tymi czapkami. Bardzo mi się podobały. Podoba mi się ten retro, wiecie, taki klimat tych czapek. Nie jestem jakąś super fanką czapek z pomponami, ale akurat uważam, że w tej konfiguracji to wszystko fajnie wygląda. No i w zeszłym roku stwierdziłam, że okej, że kupuję sobie taką czapkę, bo robiłam też, wiecie, zamówienie pod choinkę. No i stwierdziłam, że sobie kupię, zwłaszcza że była właśnie wersja w takim kolorze. Oni mają zawsze ileś wersji kolorystycznych. No i stwierdziłam, że to będzie, słuchajcie, idealna czapka do tej mojej zielonej kurtki, właśnie ze względu na te kolory. Ona jest, właśnie te kolory są takie, powiedziałabym, że w miarę stonowane jak na to, jakie te czapki potrafią być, w jakich kolorach i tak dalej. Bardzo, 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 bardzo ją lubię. Jest czymś zupełnie innym, ale stwierdziłam, że nie wszystkie rzeczy, które mam, muszą być tak bardzo na serio. Ta czapka jest, no nie jest za bardzo na serio. No i jeżeli chodzi o szaliki, to powiem, że są <laughs> bardziej stonowane niż mi się w sumie wydawało. Mam tylko dwa takie kolorowe, a te kolory i tak są takie, wiecie, dość jasne, mało intensywne. Ale akurat jeżeli chodzi o szaliki, to najczęściej noszę je do płaszczy i przyznam szczerze, że pierwsza preferencja to jest szary szalik z jakiegoś powodu. Nie pytajcie mnie dlaczego, ale szary <laughs> szalik to jest ogólnie moja rzecz numer 1. I mam dwa szare szaliki. Zacznę od tego, który zrobiłam sama na drutach lata, lata temu. Był taki moment, że gdzieś tam miałam okres, że próbowałam, wiecie, robić rzeczy na drutach. No i zrobiłam ten szalik i bardzo go lubię, bo podoba mi się, jak wyszedł, <laughs> jaki ma wzór i tak dalej. On po tylu latach dalej wygląda rewelacyjnie i to jest taki szalik, po który dość często w sumie sięgam. Drugi szary szalik jest taki bardziej klasyczny, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób jest wykonany. Jest duży, co jest też fajne, bo można się nim dobrze opatulić. Niby jest z wełny, aczkolwiek przyznam szczerze, że nie sądzę na tyle, na ile się znam na tym, jaka wełna jest w dotyku. To moim zdaniem to jest akryl. Kupiłam go, słuchajcie, na Mauerplatz w Berlinie, gdzie pani twierdziła, że sprzedaje właśnie jakieś z Peru czy coś tam rzeczy. Powiem szczerze, że nie sądzę. Może ma to jakąś domieszkę wełny, ale moim zdaniem jest to akryl w dużej mierze. Następny szalik, którego w sumie przestałam prawie nosić, w sumie nie wiem czemu. Kupiłam go też jeszcze w Berlinie <laughs> lata temu i kupiłam go w And Other Stories. Oni zawsze mają rewelacyjne, słuchajcie, czapki, rewelacyjne szaliki i tak dalej, świetnej jakości. Tylko no nie są to tanie dodatki, bo trzeba faktycznie za nie sporo zapłacić, natomiast one są po prostu rewelacyjnej jakości. Ten wydaje mi się, że jest z wełny, tak na dotyk, bym powiedziała.
No i też jest właśnie taki dość duży. Ja go kupowałam głównie z myślą o moim granatowym płaszczu, tym poprzednim, który miałam, no ale z tym, który mam teraz, też się to sprawdza. Natomiast mówię, rzadko kiedy noszę ten płaszcz, jak jest na tyle zimno, żeby nosić ten szalik, jeżeli to ma jakikolwiek sens. Dlatego, że jak jest tak zimno, żeby nosić ten szalik, to zazwyczaj sięgam wtedy już po prostu po moją kurtkę. I pokażę Wam ten neutralny szalik, który dopiero co kupiłam, więc też więcej o nim za tydzień. To jest, słuchajcie, szalik z marki Sezane. Kupiłam go z drugiej ręki i jak zobaczyłam ten szalik, on jest też znowu taki duży naprawdę. Stwierdziłam, że w sumie nie mam takiego szalika w takim neutralnym, wiecie, brązie. Ostatnio mam naprawdę szał na brąz. Wszystko, co jest brązowe, mi się podoba. Oczywiście jest dużo brązu w sklepach i tak dalej, bo brąz, zwłaszcza taki ciemny, jest dość mocną tendencją. Natomiast tego typu brąz jest bardzo taki neutralny. No i stwierdziłam, że w sumie do tej kolekcji niewielkiej by mi się taki szalik przydał. I ostatni, słuchajcie, który de facto dostałam w prezencie od mojej mamy w zeszłym roku, bo ona sobie go kupiła i potem stwierdziła, że ona w sumie nie będzie go nosić, bo ten kolor to nie do końca jej kolory, co w sumie jest prawdą, bo moja mama takich kolorów nie nosi, natomiast ja tak. I nie jest to jakiś szalik świetnej jakości, bo to jest H&M, niestety z akrylu tym razem. Ale podoba mi się ten kolor i tak stwierdziłam, że a dobra, akurat chyba pamiętam, że jak wracałam ze świąt, to potrzebowałam szalika, już nie pamiętam dlaczego. I stwierdziłam, że w sumie ten szalik może być. No i noszę go od czasu do czasu. Bardzo podoba mi się ten kolor. Jakby to też nie jest kolor, po którym będę sięgać tak strasznie często, żebym, wiecie, myślała o tym, żeby zainwestować w coś z wełny, więc to wystarczy. Także tak <laughs> wyglądają moje dodatki jesienno-zimowe. Dajcie mi znać, czy macie też wybór, czy raczej macie gdzieś tam jakieś jeden, dwa zestawy i tego się trzymacie. Dziękuję Wam za oglądanie i życzę wszystkiego dobrego jeszcze raz na nadchodzące święta. Zobaczycie mnie jeszcze raz przed końcem roku w filmie o zakupach z tego kwartału. A tymczasem zachęcam do subskrypcji kanału. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w moich następnych filmach. Cześć!